Cześć, czołem, tu Arczi. Myślę, że warto było nagrać ten filmik, zwłaszcza że udało mi się tutaj sfilmować dość ciekawy, dość ciekawy, chciałem powiedzieć produkt, ale no dość ciekawy właśnie nabytek, który dostałem za około sześć złotych od kumpla, który kupował od razu parę sztuk dla siebie. Zostałem zapytany, czy chcę jedną sztukę. Stwierdziłem, że warto. Sprawdziłem po, po, po samej wielkości tego skorpiona. O, teraz widzimy, jak ten skorpion bawi się <laughs> swoją, swoją zdobyczą. Ja oczywiście też bawię się, za co bardzo sorry. Bawię się tą kamerą, bawię się światłem, który nie jest zbyt profesjonalny. Jest to pierwszy filmik tego typu. Myślę, że będzie ich więcej, ale z moją hodowlą już samych ptaszników, których mam około dziewięćdziesiąt. Myślę, że fajnie, że wpadłem na ten pomysł. Oczywiście ten pomysł został zaczerpnięty od wielu, wielu tutaj filmików, które ja sam oglądałem. Między innymi Crispy, między innymi Zilla, teraz Kamil, który do Zilli się dołączył, być może ja się dołączę, zobaczymy. No, mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. Co do samego zjadania tego mącznika, no dość nieporadnie mu to idzie. Jest to skorpion Euscorpius flavicaudis. Mam nadzieję, że to nie jest trudno komukolwiek wymówić, bo mi bardzo. Dlatego tak to nieporadnie wygląda. No chciałbym tutaj pokazać właśnie w, w, co on w, te, w tym filmiku będzie robił. <laughs> W ogóle pierwszy raz nagrywam takie filmiki, <laughs> więc sorry tak naprawdę za autorstwo tych tekstów nieśmiesznych. <laughs> Co do tutaj samego skorpiona, no jest to bardzo mały skorpion. Tak jak widać, trzymam go w kliszówce. Jest to skorpion L dwa bodajże, czyli tak jakby zszedł dopiero z ciała swojej matki. Nie znam się na skorpionach tak bardzo jak Marcin Z Y, którego bardzo polecam. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej o skorpionach, to najlepiej napisać do niego. Jest na grupie Terrarystyka, którą bardzo też polecam. Jestem tam administratorem. Ja mogę wam pomóc na pewno w, w wielu kwestiach dotyczących ptaszników, w wielu kwestiach dotyczących skorpionów, ale skorpionów już mniej. Nie to co Marcin Z Y. Tak naprawdę nie wiem, jak mu się czyta to nazwisko, nie wiem, te pseudo. No muszę go kiedyś spytać. Co do samego skorpiona, tak jak widać, jest mały. Zamieszkuje tutaj otwarte tereny, a także lasy. Ukrywa się pod gałęziami, jakimiś zaroślach. Często kopie nory. U mnie na razie nic nie kopie, nic nie robi, po prostu siedzi, leży, czeka na pokarm. Tak jak widać, bawi się tym pokarmem, dość ciekawie to wygląda.
No co tu dużo mówić, skorpiony nie są jakieś yy, wymagające. Myślę, że młode dorosną po około osiemnastu do dwudziestu dwóch miesiącach, po sześciu, pięciu wylinkach będzie to możliwe. No tu widać, jak się bawi tym mącznikiem, jakby był Herkulesem. Tak go w sumie nazwałem. Kupiłem sobie dwie sztuki, natomiast ten jest dość osobliwy, ponieważ, że tak powiem, kłuje swoim telsonem, tak? Ten kolec na samym końcu, jeżeli ktoś nie wie, to jest telson. Telson, szczypce i dalej nie znam, nie znam tutaj nazw poszczególnych anatomicznych skorpionów. Co do samego mm, skorpiona jeszcze chciałem powiedzieć. No, on występuje we Włoszech, czyli w Europie, w Algierii, Francji, Hiszpanii. Hmm. Wilgotność, jaka powinna być utrzymywana, około pięćdziesiąt procent. Myślę, że to jest dostateczna wilgotność. Nie może być mniejsza, ponieważ on, z tego co wiem, żyje właśnie w, żyje właśnie w norach, zaroślach i tak dalej, jak wcześniej wspomniałem, więc najlepiej, żeby miał te sześćdziesiąt procent. Co do rozpoznawania płci nie znam, mogę wam przeczytać, ale nie ma to żadnego sensu. Terrarium, jakie mu skompli-, skompletuję razem z drugim dorosłym osobnikiem, który też dorośnie za parę miesięcy, paręnaście. Myślę, że taki Braplas dziewiętnaście dziewiętnaście na dziewiętnaście zupełnie mu tutaj wystarczy. Co do samego... No, tutaj mi się coś pojawiło. Dobra. Co do samego tutaj dziennika hodowlanego, myślę, że w przyszłości będę robił takie filmiki, tylko dość tro-, trochę bardziej ciekawe. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się spodoba wam ten filmik, że <laughs> będziecie, no właśnie się przewrócił, że będziecie pozytywnie z niego, yy, będziecie go pozytywnie odczuwać. Myślę, że to tyle, nie trzeba dużo mówić. Następnym razem się spotkamy w trochę innych okolicznościach. Dzięki, cześć, na razie.